Siemaneczko!
Siemaneczko! Witajcie na naszym kanale. Ja jestem Amanda, ze mną jest Lena.
Lena! Jestem elegancko ubrana.
Jest elegancko ubrana, już teraz jej pasuje, ten ubiór wcześniej nie pasował, bo była niewyspana, tak powiedziałam, już się teraz obudziła. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku pokażę wam kolejny prezent, który dostanę na Dzień Mamy. Tylko nie wiem jeszcze jaki. Pokażę wam, jakie przyszły foty na zakończenie roku od Leny. Pojedziemy też na zakupy, bo ja muszę kupić...
Byłam uśmiechnięta, ale mam długie włosy tam.
Tam ma jeszcze długie włosy, bo ja muszę kupić prezent mojej mamie, pojedziemy do mojej mamy.
Teraz też mam długie włosy.
Yy, dużo będzie, coś się będzie działo, zobaczycie, oglądajcie do końca i zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej.
I łapkę w górę.
Chciałabym was jeszcze zaprosić na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Yy, a teraz nie przedłużając, zobaczmy, co dostanę od Leny.
Mnie nie było, więc pani mi zrobiła e, taką, więc... No.
Ile ja dostałam prezentów w tym roku na Dzień Mamy, to chyba ja na Dzień Dziecka też.
Trzy.
O, a Fini już puściła zabawkę, bo już tutaj coś jest otwierane.
Co się stało sobie w głowie?
Tak, mamy taką torebkę.
Pani mi robiła, no.
Mm, dostałam herbatka zielona mango z grejpfrutem. Ja...
To dla mnie.
Co dla ciebie?
Mam.
Przecież to mój prezent. Ej, halo, halo.
Ej, ale ja piję herbatę trochę.
O, o co tu chodzi?
Ty nie pijesz herbaty, a ja piję herbatę.
Też piję herbatkę. Tu jest zegarek.
Dla taty, jak widzicie. Tak.
Czyli dla mnie chyba.
O nie, odkleiła się taśma.
Peleryna. Ale fajny.
Tata, baton i perelina.
A kto zje tego batona? Lena. <laughs> A to dla mamy, patrzcie.
Kwiatek, pererunko i siądź stąd.
A teraz pokażemy wam fotki, jakie właśnie odebrałam.
Ja jem batona.
Tutaj mamy zdjęcia i tu mamy takie. Patrzcie, ale sobie dam do portfela. O, no patrzcie, jaka piękna. I tutaj patrzcie, moja piękna w todze, śliczna dziewczynka. Jeszcze jak miała długie włosy, mamy foty.
Pani Iza!
Nie, Finiaczku, ty nie możesz, bo by cię brzuszek bolał.
Dzień dobry, dzień dobry pani, nie?
No, my jesteśmy gotowe, Lena się tu obija. Idziemy kupić mamy prezent i jeszcze zrobić mamy zakupy, bo mi poprosiła. Bo tam pada i nikomu się nie chce chyba wychodzić w taką pogodę. I co?
A my musimy.
I widzimy się w sklepie. Mam nadzieję, że coś znajdę, bo jest po dniu mamy. No, chciałabym kupić jakiegoś kwiatuszka, winko.
Wow! To róbcie sobie, jak jest coś u was u góry białego oczach, to zróbcie sobie tak, to bardzo ładnie wygląda.
Mhm. Dobra, ubieraj buty i kurtkę. Dawaj, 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 dawaj. Okej.
Money, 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 money,
Mamy już y, prawie wszystkie miejsca zajęte, zostało dosłownie kilka miejsc, więc jeśli ktoś jeszcze jest chętny, to
money, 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 money.
No, słuchaj, musimy teraz wybrać coś dla mojej mamy. Jakiś zestawik, bo niestety jesteśmy w Leclercu, a tu nie ma jakiegoś wielkiego wyboru. I liczę po prostu na jakiś zestaw, w którym kupię...
Ja wiem co, wiem co, wiem co, wiem co, wiem co,
Chodź tutaj, że będzie jakiś krem, ale nie ma takich zestawów już chyba, bo jest po dniu matki. O, są jakieś. <laughs> Ona ślepa bez okularów.
wiem co.
O, tu jest jakiś z Nivea, krem na dzień.
Mama lubi, mama, babcia, babcia, mama.
Babcia lubi Nivea. Co, weźmiemy taki zestaw, wrzucaj. Jakieś ki- No to babcia zmyje makijaż.
Ale to jest do zmywania makijażu.
Kupimy jeszcze jakieś winko, kwiatka, być gicior.
Ale babcia nie nosi tak codziennie makijażu.
I idziemy na zakupy normalne.
Ale babcia nie nosi.
Lena! Lena co zrobiła z tego teraz okulary. Przed chwilą to był kapelusz. Ale pada deszcior. Masakra, pogoda jest fatalna. No, mamy wszystko, ja teraz... Dobra, ja teraz idę jeszcze z moim psem drugim na dwór, ale pada deszcior.
Ty masz babcię, a ja jednego brata.
Tak, pokop. Demon! Demon, patrz! Demon! Demon! Demon ma wywalone. No on jest stary już. I trochę głuchy i ślepy. Demon ma siedemnaście lat już. Strasznie dużo. A to są e, moje okolice, w których się wychowałam. Słuchajcie, w tamtej piaskownicy, która jest za tym krzakiem, spędziłam pół dzieciństwa, a na tych garażach kopałam piłę. Demon, patrz! Demon! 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 No co? No co? No co? My właśnie wróciliśmy do domku. Lena już co? Lena już tam otwiera Kinder Joya. Lena największa fanka Kinder Joy. I czekamy zawsze na lato, żeby było Kinder Joy. Wróciliśmy, jest w ogóle dwudziesta trzydzieści i będziemy zaraz grały.
Mama ma takie same spodnie dzisiaj.
Tak, w co będziemy grały?
Zgadnij, kto to?
Zgadnij, kto to. Kto, jak myślicie, kto wygra? E, ale w ogóle, w ogóle chciałabym wam pokazać coś.
Ja.
Pokazać wam, jak wyglądałam ja w Leny wieku. Więc teraz wkleję wam tu zdjęcie Leny, a tu moje zdjęcie tego samego wieku. Jezu! Wyglądałam okropnie, jak byłam siedmiolatką. Byłam tak...
Ładnie.
Ładnie wyglądałam w tej todze?
No ładnie.
Ładnie wyglądałam? Dobra, dajcie znać, czy ładnie wyglądałam. Yy, <laughs> moim zdaniem nie. Boże, masakra. Ja miałam ogólnie przyklepane przez całą podstawówkę.
Bo wszyscy się z mamy śmiali.
Tak. Ja zaraz jeszcze muszę iść z tym moim tutaj piniaczkiem. No. <laughs> Tak, musimy iść na spacer i będziemy sobie grali w zgadnij kto to.
Nie wstydu.
Kto wygra? Ty? Zobaczymy.
A może mama? A może ja?
Dobra, teraz my sobie będziemy grać. Ja mam taką postać. O, to jest moja postać. Zobaczymy, kto wygra.
Lena jeszcze sobie ten okienko odwraca. <laughs> Więc niech się przygotuje i zaczynamy rozgrywkę. Czy twoja postać to pies?
Nie.
Nie? No dobra.
Tak.
No puszysta to ona chyba nie jest.
Ale wszyscy mają takie powystawiane włosy.
Aha, to yy, nie, moja postać nie ma wystawionych włosów.
Mm.
Czyli zamykasz te, co mają powystawiane włosy.
No już nic nie mam do powiedzenia, bo to wszystko.
Co, co wszystko?
No u mnie w postaci.
Masz jeszcze jakąś otwarte okienko?
No dużo mam jeszcze.
Aha, no to dobrze, dobrze.
Ale ten, moja postać już nic nie ma.
Nie wiem, o co ci chodzi, dobra. Czy twoja postać jest zielona?
Nie.
Okej, więc sobie zamykamy. Okej. Dobra, teraz ty.
Czy twoja postać e, ma różowe uszka?
Nie.
Ja nie wiem, czy są.
To, no to zadaj jeszcze inne jakieś pytanie. Zadaj takie pytanie.
Nie.
Fini, nie, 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 nie. Oj, Lena, weź jej rzuć kość, bo ona chce się bawić. Tu mi przynoś, Fini, tutaj. Zadaj jakieś pytanie takie, co masz otwarte.
Mm, ale nie jest w mojej postaci.
Ale to ma być moja postać, a nie twoja.
Aha.
Chcesz? Chcesz? Dobra, okej, chyba Lena mnie ogra w ogóle. Czy twoja postać jest brązowa?
Nie. Ostatnie okienko.
Ostatnie ci zostało. Kurde, to ja muszę zgadywać. Dobra, to ja zgaduję. Czy twoja postać to kotek, który oblizuje się?
Nie!
Nie? Dobra, to teraz ty możesz zgadnąć moją postać.
Y, czy twoja postać to ten piesek w plamę?
Nie.
A ten z kokardką?
Ej, to ile ty masz okienek otwartych?
No jedno.
Co masz w okienku otwartym?
No nie, to jest
Ale nie, co masz w okienku otwartym?
świnie.
No to to jest moja postać. No to co ci zostało, to jest moja...
Serio?
Tak, o to chodzi w tej grze. Wygrałaś, piona. <laughs> Dobra, gramy jeszcze raz?
Tak.
Więc tak, mamy godzinę dwudziestą pierwszą czterdzieści dziewięć.
Widzowie, patrzcie.
Widzowie, patrzcie.
He, he, ta, he, ta,
To jest nasze, nasza dieta, no nie? To jest dieta cud. Jem i czekam na cud. My idziemy jeść szamkę i co? I chyba będziemy się kładły powoli, wypadałoby w końcu. No jak zwykle, zło nigdy nie śpi. Prawie pierwszą w nocy ja sobie ogarnęłam, więc mega fajnie, bo rano wstanę i będę miała czyściutko. No, ja sobie ogarnęłam, idę sobie zmyć teraz makijaż, Lena sobie jeszcze kontynuuje, jakieś odcineczki ogląda. Więc możemy wam życzyć miłej nocy, dobranoc, tak Lena?
Dobranoc.
<laughs> Tak, my uciekamy spać i widzimy się z wami rano jeszcze, tak?
Tak.
Pa! Dzień dobry. Mamy awarię, bo ktoś tu się źle czuje strasznie, co? Lena się właśnie obudziła i obudziła też mnie. I wymiotujemy. Na weekendzik. Lepiej trochę, czy nie? Patrzcie na moją biedulkę chorą znowu. Co to się dzieje? Chcesz się wykąpać? Piciu? Tak? Wody? A czego? Soczek? To jest na pewno dobry pomysł.
Nie
Na pewno musisz pić, jak wymiotujesz. No, mamy już przygotowane. Będziemy pili elektrolity. Wiesz, że będzie ci lepiej, myszko. Nie musisz tego naraz wypić. No nie, dobra, nawet nie spróbowałaś. No, ale musisz. Lekarstwo nie ma smakować, tylko ma działać. Hej, ponownie Lena zasnęła. Ja wstaję i będę montować film. Mam nadzieję, że jak Lena wstanie, to będzie lepiej, bo no nieciekawie zapowiada się weekendzik. Dobra, my sobie jeszcze trochę pospałyśmy i Lenka już trochę lepiej, tak? Wypiliśmy elektrolity i już lepiej, ale nie wiem, kurczę, dlaczego, dlaczego, po czym tak się stało, że moja córeczka się źle poczuła, co? Katarek się robi, yy, trzeba podać leki, żeby zdrowa była. Bo jutro idziemy w bardzo fajne miejsce, ale zobaczycie dopiero w poniedziałek. I co? I żegnamy się z wami z tego miejsca i dziękujemy za obejrzenie tego materiału. I widzimy się w następnym, tak?